Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku vlogowego Kamila. Czekajcie, zobaczcie, czy się nagrywa. Okej. I tak, w tym odcinku vlogowego Kamila opowiem Wam trochę o mojej rodzinie. Tak, moja rodzina składa się tylko z 5 osób, czyli oczywiście mnie, Kamila, Oli, która nigdy nie chciała się pokazać, ale wreszcie się pokazała, <laughs> dlatego że o tym w ogóle nie wiedziała. Moja mama Agnieszka i mój tata Paweł i oczywiście moja druga siostra Kamila. I tak, coś mogę Wam powiedzieć jeszcze. Mam nadzieję, że nie jest zbyt aparat za daleko, ale niestety, jak wiecie, nagrywam niestety telefonem, ponieważ kamery nie mam. Może kiedyś dostanę, mama mi obiecywała. Aha, tak, i właśnie nagrywam telefonem i niestety nie widzę się i dlatego przepraszam Was, że za światło i przepraszam Was za światło, dźwięk i wszystko. I na razie nic nie mogę z tym zrobić, może później, kiedy kanał się trochę rozwinie. I tak, powiem Wam, że bo zauważyłam, że mam jedną subskrypcję. Nie wiem oczywiście przez kogo, ale proszę Cię, subskrybencie, żebyś się kiedyś odezwał właśnie w tym filmie, żebyś napisał jakiś komentarz. Jak nie wiesz, jak to się robi, to trochę zejdź pod film, tam troszkę, tam będzie podziel się chyba wrażeniami czy coś takiego i potem kliknij, oczywiście musisz być zalogowany, i potem kliknij właśnie w ten, tam gdzie to będzie pisało. Potem możesz po prostu napisać, co chcesz. Potem kliknij opublikuj i wszystko się, i oczywiście twój komentarz będzie napisany. Więc tak, to jest już trzeci odcinek vlogowy Kamil i oczywiście mam swoją opaskę, której dawno nie zakładałem. Tak. I oczywiście mam nadzieję, że ten subskrybent, który mam nadzieję, że to obejrzy i właśnie pełni subskrypcję, oglądał także inne serie, jak na przykład Podziel się wrażeniami, czy może Przyjaciela. I tą moją oczywiście pierwszą grę z tej internetową, czyli Cromimi <laughs> dla dziewczyn, no niestety. Może trochę Wam o Cromimi opowiem, co się tak dzieje poza Poza YouTube'em. Więc tak, nasz kochany Karol poznał taką, znaczy nikogo nie poznał, ale tak, troszeczkę zachorował i dlatego muszę go <laughs> niestety wyleczyć, bo po ostatnim filmie, czyli drugiej części, <clears throat> pierwszego rozdziału, właśnie mi zachorował. Właśnie tuż po wyłączeniu nagrywania zauważyłem, że ma dwa serca zdrowia puste i po prostu nie wiedziałem, na co jest chory, dlatego przyszedłem, znaczy nie poszedłem jeszcze do weterynarza, dlatego że się wylogowałem, bo już byłem zmęczony, spocony, <laughs> nie wiem czym spocony, może stresem i zmęczony. I właśnie tak to się skończyło. Aha. Sorry, jak się nie patrzę w kartę, tylko po prostu strasznie, no po prostu po tym, co mam, bo ja mam <laughs> telefon położony taki oparty oparciem na półce od pudełek, na takie płyty <laughs> i po prostu patrzę się na pudełka Simsów <laughs> 3. The Sims 3. I niestety <laughs> po prostu to mnie trochę rozprasza i nie mogę się patrzeć w kadr. To bardzo przepraszam. Bardzo przepraszam. I tak, i pytaliście się, czemu nie mam takiego niku, na przykład właśnie ten... Znaczy nie pytaliście się, ale wam powiem, dlaczego nie mam właśnie takiego niku, jak niektórzy youtuberzy, na przykład Mary Kaden, Vertes lub inni tam. Lub Madzia. Dlaczego nie mam? Dlatego, że po prostu nie umiem tego zrobić. Jak się rejestrowałam, tam nie było wpisz swój pseudonim czy tam nick, tylko po prostu imię i nazwisko. No niestety tak było. Kochany Kamilek. I tak. Co mogę jeszcze powiedzieć? Zawsze... <laughs> Jeszcze tam jest Scooby-Doo i Barbie Idealne Święta. W ogóle tutaj mam dużo bajek i gier. Tak, co jeszcze mogę powiedzieć? Zawsze interesowałem się na przykład, nie wiem, zawsze Boże, trudno mi się wysłowić. Zawsze interesowałam się właśnie tam internetem, informatyką. Mój ulubiony przedmiot w szkole to jest informatyka. Dlatego, że po prostu lubię komputer, jestem taki jakby w komputerach jestem najmądrzejszy z rodziny, nawet od taty. I w sumie, jak widzicie, piu, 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 nie ma, dlatego że właśnie od tego komputera mogę wam nawet pokazać, czekajcie. Mogę wam nawet pokazać, tutaj mam na urodziny to dostałem. Może trochę z bliska. Może trochę z bliska. Tak, to jest kartka, niestety nie widać dokładnie. Tutaj piszę: w dniu twoich urodzin życzę ci, abyś był silny, odważny, przystojny, ale najpierw to jest wszystkiego najlepszego, ale najpierw no weź no się ogarnij. I tutaj właśnie <laughs> jestem ja przed komputerem. Niestety ja nie mam takiego komputera i nie jestem leworęczny. No cóż. I ostatnia rzecz, którą chciałbym wam powiedzieć w tym odcinku vlogowego Kamila, że zawsze, że <laughs> też nie umiem się wysłowić, <laughs> zawsze, no nie zawsze, tylko poznałem, znaczy nie poznałem, znaczy <laughs> dobra, nie poznałem, ale chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że ja i Koniara może, ale może, nie wiadomo, że ja i Koniara będziemy razem nagrywać w Cromimi. Tak, że ona sobie założy konto, to znaczy jeszcze jej nie powiedziałam, ale to nie wiem, po prostu kiedy się spotkamy, bo nie chcę przez telefon ani nic, tylko kiedy się spotkamy, bo może mnie oczywiście nie zrozumieć, więc kiedy się spotkamy, powiem jej, żeby sobie założyła konto, poproszę ją o to i będziemy po prostu do siebie pisać i może będziemy też rozmawiać, nie wiem, przez Skype'a czy coś, żeby po prostu ona ze mną była. I właśnie tak to było. No i właśnie tak to było. No i to już na tyle w tym odcinku vlogowego Kamila. Teraz tak właśnie będą wyglądać odcinki. Właśnie tak teraz będą wyglądać te odcinki, czyli właśnie z takimi przerwnikami. No i miłego pierwszego dnia w szkole.